Powołani do świętości. Nauczanie domowe, piętnastego stycznia. Pierwszy list do Koryntian, rozdział pierwszy, wersety od pierwszego do trzeciego. Paweł, z woli Bożej powołany na apostoła Jezusa Chrystusa i Sostenes, brat, do Kościoła Bożego w Koryncie, do tych, którzy zostali uświęceni w Jezusie Chrystusie i powołani do świętości wespół ze wszystkimi, co na każdym miejscu wzywają imienia Pana naszego Jezusa Chrystusa, ich i naszego Pana. Łaska wam i pokój od Boga Ojca naszego i Pana Jezusa Chrystusa. W tym pozdrowieniu Paweł akcentuje, nie ma wątpliwości, tę prawdę o tym, że zostaliśmy powołani do świętości. Odnosi ją do adresatów listu, do gminy w Koryncie. Przyjrzyjmy się więc temu wyrażeniu. Gdy apostoł mówi o powołaniu, ma na myśli całą tradycję Starego Testamentu. Wiemy, że powoływani byli wybitni ludzie. Powołanie oznaczało pewnego rodzaju wyróżnienie. Powołanie to wtrącenie się Boga w losy świata. Zatem chce Paweł powiedzieć, że wszyscy wierzący są tacy jak Abraham, jak Mojżesz, jak Dawid. Wszyscy wierzący są jak prorocy, jak sędziowie, jak królowie. To jest to powołanie, to jest to wtrącenie się Boga w historię. To jest wyróżnienie. Ty zostałeś zauważony, wezwany po imieniu i zaproszony. Drugim elementem tego powołania jest to, co Bóg czyni w tych powołanych. To było zwykle jakieś Boże światło, zachęta, wskazanie możliwości, nakierowanie na cel, umożliwienie działania, postawienie w sprzyjających okolicznościach i sytuacji. Wszystkie te elementy towarzyszyły powołanym. Dlatego samo już to powinno nam uświadomić, jak bardzo decyzja wiary stawia nas w roli Bożych współpracowników. To powołanie jest do świętości. Upraszczając już wszystko, można powiedzieć, że to powołanie do przebywania z Bogiem. Tylko Bóg jest święty, nikt na świecie świętym być nie może. Jeżeli ktoś jest powołany do świętości, zatem powołany do przebywania W tej przestrzeni świętości do bliskości z Bogiem. To tylko przy Bogu ta świętość funkcjonowała, istniała. To była z Nim związana. Zatem wszyscy powołani są pociągnięci przez świętość Boga w orbitę Jego oddziaływania. Aby uświadomić sobie też wagę tego wyrażenia tutaj użytego, trzeba wziąć też pod lupę środowisko, do którego Paweł pisze. Jest to Korynt, portowe miasto ze wszystkimi tego konsekwencjami, jak rozwój handlu, gospodarki, wielka możliwość budowania kultury, ale z drugiej strony mieszanina różnego rodzaju kultur, zepsucie moralne z marynarzami, uciekinierami, przestępcami i liczną biedotą żyjącą z dnia na dzień. I można by powiedzieć, taką zbieraninę Paweł określa jako wezwanych do świętości. Wierzący w tamtym czasie, w tamtym środowisku, no rekrutowali się właśnie spośród tych ludzi, spośród tych środowisk. A jednak Paweł właśnie używa takiego wyrażenia. By przybliżyć, jak to jest możliwe, Paweł stwierdza, że zostali już uświęceni w Chrystusie Jezusie. To Jezus wymazał przeszłość tych ludzi. Uciął to, co dotyczyło przeszłości. Uciął to, co dotyczyło obciążeń. Jezus Chrystus poprzez łaskę przebaczenia, poprzez odkupienie uczynił tych ludzi nowymi. Poprzez chrzest stali się dziećmi Boga, dla których liczyła się przyszłość, a nie przeszłość. I drugi element to są ci, którzy obecnie wzywają imienia Pańskiego. I to jest to narzędzie obecnej walki, obecnego wysiłku, obecnego zmierzania do świętości. Wzywanie imienia Pańskiego. Nie liczenia na swoje siły, na swoje zdolności, na to, kim jesteśmy, bo wszyscy zdawali sobie sprawę, kim byli ci właśnie nawróceni portowcy. Nie liczyli więc na siebie. Liczyli na Chrystusa, którego wzywają. I to nam też pozwala zrozumieć, że to wezwanie do świętości jest realne dla nas. I nam też Jezus przebaczył, wyrzucił w niepamięć całą przeszłość i pozwolił wzywać swojego imienia do tego, żebyśmy dzisiaj mogli się przybliżać, mogli przebywać w obecności Boga.
Zadanie dla Ciebie na dziś. Jeśli to możliwe, usiądź przez chwilę w kościele, abyś tam sobie uświadomił, że jesteś powołany do przebywania z Bogiem. Ale niech Ci to pomoże w popatrzeniu na całe swoje życie, że jesteś wezwany, aby przebywać w Jego obecności. Ta chwila w kościele niech da Tobie właśnie ten pogląd, da to doświadczenie, da to przekonanie. Jestem do tego wezwany i chcę tak zawsze żyć. Niech Ci w tym błogosławi On sam, święty Bóg, Ojciec, Syn i Duch Święty.